W dzisiejszym odcinku zakupy na polskiej giełdzie za 6000 zł. Jak przygotować się na bessę? Jak mogą wyglądać stopy zwrotu z polskiej giełdy, jeżeli powtórzy się scenariusz z lat 2003-2007? Oraz pierwsze wyniki nowego portfela pasywnego. Zapraszam na 19. odcinek publicznego portfela kanału Zawód Inwestor. No cześć, w tej serii słyszymy się po raz 19, a ja jak zwykle przypominam, że jeżeli słyszysz te słowa, to jesteś o 2 tygodnie bliżej swoich finansowych, inwestycyjnych celów, mimo tego, że na rynku trwa drobna korekta. Na wstępie zwyczajowa serdeczna prośba o subskrypcję, łapki w górę i komentarze, no bo to pozwala trafiać moim treściom do szerokiego grona osób i potencjalnie zainteresować się inwestycjami. W ogóle wielkie dzięki za to, że na tym kanale zebrało się już 20 tysięcy subskrybentów. To jest poważnie niesamowite, bo prowadzę ten kanał od jakichś 10 miesięcy i pamiętam, że jak zaczynałem, to pomyślałem sobie, że w tematyce inwestycyjnej ogromnym sukcesem byłoby zebranie 5000 subów w rok. Trochę mnie to wszystko zaskakuje, bo ja tak naprawdę cały czas prowadzę ten kanał hobbystycznie po pracy. Oczywiście nie zamierzam się to zatrzymywać, bo wrodzona ambicja, która jest moim błogosławieństwem i przekleństwem jednocześnie, na to chyba nie pozwoli. Mogę na pewno obiecać, że po tym kanale zostanie w Polsce przynajmniej kilka tysięcy nowych osób posiadających podstawowe umiejętności zarządzania swoimi finansami. Mam nadzieję, że po tej przemowie jakoś udało Wam się powstrzymać łzy wzruszenia, ale ogólnie całość była po to, żebyś zostawił wreszcie tego suba, jak jeszcze tego nie kliknąłeś, i przechodzimy do konkretów. Aha, no i po tym jak zwyzywaliście mnie w komentarzach za picie energetyków i ktoś sugerował, że dostanę raka wszystkich narządów wewnętrznych jednocześnie, postanowiłem faktycznie zmienić ten nawyk. No, chociaż kupno ostatniego energetyka wiąże się z miłym wspomnieniem, bo akurat kupowałem go będąc ostrzyżonym i ogolonym i pani w Lidlu spytała, czy na pewno mam 18 lat. A znowu kolejna anegdotka jest taka, że moja nastoletnia uczennica zasugerowała ostatnio, że skoro ze mnie taki inwestor i biznesmen, to powinienem sprzedawać monstery i e-papierosy pod szkołą podstawową, odkąd można kupić je tylko będąc pełnoletnim. Generalnie pogratulowałem jej zmysłu przedsiębiorczości, ale chyba na razie odpuszczę ten biznes. No a teraz może zrobić się nieco poważniej, bo chcę specjalnie właśnie w tym momencie, zapewne w środku hossy, opowiedzieć Wam o tym, jak przygotować się na bessę, szczególnie że dla wielu nowych inwestorów będzie to pierwsza taka sytuacja w życiu i sam bardzo lubiłem trafiać na takie materiały, szczególnie kiedy te spadki faktycznie się pogłębiały. No więc ostatnio coraz częściej zastanawiam się nad tym, co zrobiłbym, gdybym sam obecnie zaczynał inwestować. Co prawda sporo świadczy o tym, że taka długoterminowa hossa przerywana okresami głębokich korekt na akcjach światowych będzie w najbliższych dekadach trwać nadal, Ale mimo to czasem mam wątpliwości, czy powinienem tak entuzjastycznie podchodzić do tego rynku, bo o ile sam faktycznie nie udaję i to, co wypowiadam na moim kanale, to moje autentyczne, nieudawane opinie, o tyle nie wiem, jak nowe osoby zareagują na pierwszą taką większą bessę. Ten odcinek będzie też trochę motywowany faktem, że na kilku kanałach inwestycyjnych zauważyłem już takie pierwsze zaniepokojone komentarze, kiedy WIG20 spadł od początku roku o te 5% czy tam ileś. Może od razu wyjaśnię, że hossa ma to do siebie, że od czasu do czasu pojawiają się okresy, kiedy inwestorzy będą chcieli zrealizować zyski. To jest bardzo normalne i zdrowe zjawisko. Następuje wymiana akcjonariatu i po jakimś czasie rynek rośnie dalej, dostosowując się do rozwoju fundamentalnego spółek, które są składnikami indeksów. Tym razem wygląda na to, że inwestorzy czekali do nowego roku, żeby przesunąć rozliczenie podatku z zysków na kolejny rok. Nic specjalnego. Wykorzystam jednak ten moment, żeby poruszyć kwestię, której nie da się zamknąć w żadnym Excelu, tabelkach czy wykresach. I chodzi tu po prostu o emocje, które zdecydowanie trzeba nauczyć się kontrolować i niektóre z nich racjonalizować. Ponadprzeciętne stopy zwrotu osiąga się albo poprzez bardzo rzetelną analizę, albo informacje, do których zwykły śmiertelnik nie ma dostępu, albo poprzez odwagę do zakupu akcji, kiedy w mediach pisze się o końcu świata. Rynek akcji ma to do siebie, że właściwie zawsze opłacało się zaryzykować i kupować dołki wywołane jakimiś strasznymi wydarzeniami. No, trzeba było tylko przetrwać ten najgorszy czas, regularnie kupując nowe aktywa. Osoby, które teraz spoglądają na wykres na przykład WIG-u z 2022 roku, mogą sobie pomyśleć, że kupowanie i trzymanie akcji było wtedy proste i oczywiste, bo był ten taki duży dołek. To była taka typowa męcząca bessa. Pojawił się zapalnik w postaci wybuchu wojny, a później napływały coraz gorsze dla gospodarki informacje związane z ogromnym wzrostem cen surowców. Bessa to czas, w którym kupujesz akcję, bo wydaje ci się, że jest tanio i już więcej nie może spaść, po czym tego samego dnia kurs jest o kolejne 5% niżej i taka sytuacja trwa często przez nawet kilkanaście miesięcy. 2022 był rokiem, w którym polskie akcje kupowałem między komunikatami o możliwej wojnie atomowej i informacjami, że w zimie zabraknie prądu i gazu. No, teraz możemy się z tego śmiać, ale wtedy to było takie, no, wydawało się realne zagrożenie. Dodatkowo w internecie czytałem, że jestem frajerem, bo kupuję polskie bananowe akcje i że trzeba się koniecznie teraz dywersyfikować za dolara po 5 zł. Właśnie stąd wynika teraz ponadprzeciętna stopa zwrotu w moim prywatnym portfelu, co z jednej strony bardzo mnie cieszy, ale też trochę się zmartwiłem, bo uświadomiłem sobie, że moje dobre wyniki powstały wskutek dobrych decyzji w trudnych czasach, a nie wskutek dobrej analizy fundamentalnej, w stronę której staram się teraz mocno skręcać, żeby dać sobie szansę na utrzymanie wysokich zwrotów nawet na nieco droższym rynku.
Wymienię Wam teraz takie typowe sytuacje, które zdarzają się podczas spadków i które na początku przygody inwestycyjnej miewa każdy, ale nikt się później do tego nie przyznaje. Większość wymienionych zachowań to niezdrowe i męczące reakcje organizmu, więc dobrze jest je jak najszybciej zwalczyć. No to po pierwsze, kompulsywne sprawdzanie konta maklerskiego co 10 minut i tak wiem, że to będziesz robił. Każdy na początku przez to przechodzi i trudno się tego nawyku pozbyć, bo te zmieniające się cyferki mocno uzależniają. Warto się ograniczać i ustalić sobie, że sprawdzamy konto maklerskie na przykład raz dziennie po sesji, kiedy nic się już nie zmienia. Oczywiście, jeżeli inwestujemy długoterminowo, to najlepiej jest w ogóle zaglądać na konto, nie wiem, raz w tygodniu lub rzadziej. Nawyk częstego sprawdzania konta powinien minąć z czasem, kiedy inwestowanie stanie się już codziennością i nie będzie wywoływać tylu emocji. No ale tak jak mówiłem, pilnujcie się z tym. Ja sam takiego nadmiernego sprawdzania rachunku maklerskiego pozbyłem się dopiero po 3 latach inwestowania. Obecnie zwykle zaglądam, co się dzieje raz w czasie sesji i raz po sesji, żeby zobaczyć, czy któraś ze spółek, które obserwuję, nie spadła na tyle, że chciałbym ją kupić. No, to też można sobie zautomatyzować i ustawić alerty cenowe na przykład na MyFund, które dadzą nam znać, kiedy kurs obserwowanych przez nas akcji osiągnie konkretną cenę. Drugi nawyk to przeliczanie zysku lub straty na konkretne rzeczy materialne. Pamiętam, że to sprawiło, że mocno przywiązywałem się do tego teoretycznego zysku i kiedy spadał, czułem się niemalże, jakby ktoś mnie okradł. Teraz już rozumiem, że nie jest istotne, jak rynek w danej chwili wycenia moje akcje. Liczy się dla mnie to, żeby były dobre i perspektywiczne, bo wiem, że prędzej czy później i tak wyjdę na tym na swoje. Tutaj na pomoc przychodzi inwestowanie dywidendowe, bo można sobie myśleć o tym tak, że nieważne jaka cyferka wyświetla się na rachunku maklerskim, ważne, że coroczne wpływy z dywidend rosną. Co do tego punktu to polecam książkę, którą wielokrotnie tu przywoływałem pod tytułem Punkt odniesienia autorstwa Piotra Zielonki, no i oczywiście Pułapki myślenia Daniela Kahnemana. To są według mnie dwie obowiązkowe pozycje do przeczytania, zanim przyjdzie bessa, bo jestem pewien, że znacznie zwiększą prawdopodobieństwo tego, że nie podejmiecie głupich decyzji podyktowanych emocjami podczas spadków, no bo po prostu zrozumiecie mechanikę tych emocji. 3. Porównywanie swojego zwrotu do innych aktywów podczas głębokich spadków na giełdzie. Pamiętam, że w 2022 roku, kiedy po 3 latach inwestowania mój zysk osiągnął 0 zł i mocno przegrywałem z inflacją, sam myślałem sobie rzeczy w stylu, a można było po prostu zainwestować w obligacje indeksowane inflacją i mieć święty spokój. Oczywiście ta myśl niemal perfekcyjnie wyznaczyła dołek bessy, więc myśli tego typu absolutnie nie powinny prowadzić do zmiany naszej strategii, a wręcz do jeszcze większych zakupów akcji.
Pamiętajcie, when you want to cry, it's time to buy. Czwarty negatywny nawyk był taki, że pozwalałem, żeby zysk lub strata na giełdzie wpływały na mój humor. Zauważyłem, że w okresie bessy performowałem gorzej niż normalnie. No na przykład była mniejsza szansa, że wyjdę z domu na siłownię, no i większa, że na przykład sięgnę po jakieś niezdrowe jedzenie. Za to w dniach, w których rynek rósł, czułem większą motywację do życia. Tutaj pomogło po prostu to, że zdałem sobie sprawę, że tak się dzieje, bo uświadomiłem sobie, że jeżeli inwestuję długoterminowo, to zależność mojego humoru od zachowania rynku w danym dniu jest wręcz absurdalna. Poza tym kiedyś obiecałem sobie, że jeżeli inwestowanie aktywne będzie zbyt mocno oddziaływać na moje życie, to przejdę na regularne kupowanie ETF-ów, czyli inwestowanie pasywne, no i zajmę się czymś innym. Fajnie jest zarabiać na giełdzie, bo czuję się trochę, jakbym oszukał system, ale na pewno nie chcę, żeby odbyło się to kosztem innych aspektów życia. No i te 4 punkty to są takie główne grzechy, które przychodzą mi teraz do głowy. No i jak się przed tym bronić? Trochę już o tym powiedziałem, ale pozostałe pomysły może też wymienię w punktach dla porządku. 1. Najważniejsze to uświadomić sobie, że masz taki problem i że każdy przez to przechodzi lub przechodził. Nabywanie doświadczenia sprawi, że emocje będą coraz mniejsze. Druga i trzecia bessa będą dużo łatwiejsze do zniesienia niż pierwsza. Punkt drugi. Dobrze mieć jakąś rozsądną osobę do pogadania o rynku, żeby trochę tonowała emocje i weryfikowała wasze pomysły. Tutaj tylko dodam, że jak będzie trzeba, to ten kanał będzie takim miejscem, gdzie na 100% będzie można ten spokój znaleźć. Nie wiem, czy to mówiłem na kanale, czy tylko kiedyś o tym pomyślałem, ale ja mam tak silną wiarę w długoterminowy wzrost rynku akcji, że gdyby był jakiś kataklizm i kazano by wszystkim uciekać do schronów, to w momencie, kiedy inni zabieraliby dzieci albo jakieś cenne przedmioty, to ja szybko podbiegłbym do kompa, żeby wykorzystać dołek i kupić ETF na akcje globalne za wszystkie oszczędności. Punkt trzeci. Koniecznie czytajcie książki o ekonomii behawioralnej. Oprócz tych dwóch, które wymieniłem wcześniej, czyli Punkt odniesienia i Pułapki myślenia, dodałbym jeszcze Psychologię pieniądza Morgana Housela. Punkt czwarty. Po zakończonym procesie takiej wstępnej nauki, inwestowanie długoterminowe powinno zejść w naszym życiu na dalszy plan. Jeżeli chcemy wytrzymać z tym przez kilkanaście lat, to musi być ostatecznie proces, który dzieje się w tle. W tym czasie lepiej będzie skupić się na rozwijaniu hobby, znajomych, rodzinie, czy jeżeli komuś naprawdę zależy głównie na pieniądzach, to na rozwijaniu i poszerzaniu swoich źródeł dochodu. Dzisiaj dosłownie liznąłem ten temat, bo gdybym się bardzo postarał, to o emocjach i o technikach ich kontroli podczas inwestowania mógłbym pewnie powoli pisać książkę, jako że swoje pierwsze kroki inwestycyjne stawiałem w latach, kiedy zmienność na rynku była ogromna i wręcz nienaturalna.
No więc w takich warunkach bardzo szybko doświadczyłem <laughs> tego całego wachlarza emocji, od totalnego zrezygnowania po euforię. No i nie ukrywam, że dosyć zainteresowało mnie obserwowanie reakcji własnego organizmu. Ja osobiście uważam, że psychologia inwestowania to jest jeden z ważniejszych tematów, jeżeli chodzi o długoterminowe osiąganie niezłych wyników na giełdzie. No więc jeżeli będzie zainteresowanie tym tematem, to mogę mówić o tym częściej i wejść nieco głębiej. Drugi krótki temat w tym odcinku to potencjał polskiego rynku na wzrost w kolejnych latach. Na wykresie zaczerpniętym z serwisu funduszy Quercus widzicie, jak kształtowały się wyniki MSCI Poland w dolarach w kolejnych latach. No i widząc ten wykres, zadałem sobie pytanie, czy istnieje szansa na powtórkę tamtego scenariusza z 2003 do 2007 roku. No i raczej nawet w najbardziej optymistycznych scenariuszach tego nie widzę, ale za to widzę spore szanse na to, że taka fundamentalnie uzasadniona hossa potrwa jeszcze przez około 2 lata. Czyli sam nastawiam się na to, że wzrosty na polskim rynku potrwają jeszcze przez 2024 i 2025 rok. Tutaj co prawda skłaniałbym się w stronę już mniejszych spółek, bo te z WIG-20 mogą już nieco zwolnić i mocno reagować na ewentualne spadki w USA wywołane chociażby niepewnością gospodarczą i tą związaną z wyborami prezydenckimi. Z drugiej strony, jeżeli banki w Polsce nie zostaną obłożone jakimiś kolejnymi podatkami, to w tym sektorze cały czas jest pole do wzrostów, bo wygląda na to, że u nas stopy procentowe będą musiały pozostać na podwyższonym poziomie naprawdę długo, ze względu po prostu na konieczność zwalczania inflacji. Kolejny trzeci temat to kącik pasywny, który tutaj już wprowadzimy na stałe i screen z mojego portfela założonego tydzień temu i wykonanego w ramach planów inwestycyjnych w XTB. Ten mały portfel już zdążył urosnąć o 1,22%. Ja tam po drodze zainwestowałem jeszcze 16 euro, bo leżało sobie na koncie bezczynnie. W lutym czeka nas kolejna dopłata. No i teraz jak klikniemy w aplikacji w wyniki, to widzicie, że powstaje tutaj już fajny wykres obrazujący to, jak kształtuje się wartość mojego planu inwestycyjnego. Nie mogę się trochę doczekać, jak to będzie wyglądało pod koniec roku. No, chociaż sam uważam, że ryzyko spadków w USA w trakcie tego roku jest spore. Ja ostatecznie zdecydowałem się mimo wszystko kupować te ETF-y, korzystając z tego, że złoty trzyma się ostatnio bardzo mocno, a poza tym zawsze mogę się mylić. Tutaj muszę się też trochę poprawić, bo w odcinku o starcie tego portfela powiedziałem, że ETF iShares Core MSCI World to ETF na akcje z całego świata. On jest tylko na akcje z rynków rozwiniętych.
Jeżeli celujecie w akcje z całego świata, to lepszym wyborem będzie VWCE od Vanguarda. Ja wybrałem ten od iShares, bo mam ogromną ekspozycję na rynki rozwijające się w postaci polskich akcji. Chociaż nie ukrywam, że cały czas też rozważam dodanie do tego planu jeszcze ETF-a na rynki rozwijające się, bo znowu z drugiej strony Chiny wydają się bardzo tanie i ostatecznie chciałbym mieć też jakąś ekspozycję na Indię w długim terminie. Założyłem ten portfel po to, żeby się uczyć i dokładnie przemyśleć całą strategię, zanim wpłacę tu duże pieniądze i już dzięki Waszym komentarzom wiem dużo więcej. Jeżeli chcielibyście spróbować założyć sobie taki plan inwestycyjny lub inwestować po prostu w pojedyncze ETF-y czy akcje, to polecam konto w XTB, które jest partnerem tego kanału i polecam to konto dlatego, że nie płacimy tu prowizji do kwoty 100 tysięcy euro obrotu miesięcznie. Myślę, że warto mieć to konto, nawet jeżeli na razie nie inwestujecie, chociażby na wypadek, gdyby na rynku pojawiły się jakieś głębokie spadki. Nie ukrywam, że to jest jedna z najlepszych form wsparcia tego kanału i mojej pracy. Z góry dziękuję. Aha, i jeszcze dobrze jest te plany realizować na subkoncie w euro lub dolarach. Nie płacimy wtedy tego 0,5% prowizji za przewalutowanie pieniędzy. Subkonto zakładamy w zakładce Moje konta, klikając po prawej stronie w pomarańczowy plusik i napis Dodaj konto. No i przechodzimy wreszcie do podsumowania portfela publicznego, do którego nie doliczam na razie tego pasywnego, jak już wspomniałem w tamtym odcinku. No i niespodzianka. Mimo sporej korekty w WIG-20 na początku roku, portfel publiczny został w miejscu i dalej jego zysk wynosi ponad 6000 zł, więc wygląda na to, że trzymamy się tutaj mocno. Po dopłacie w tym miesiącu wartość portfela przekroczyła 90 tysięcy złotych i zbliża się do magicznych 100 tysięcy, co jest już naprawdę konkretną wartością. Jeżeli hossa będzie kontynuowana, to taka wielkość portfela wygeneruje już spory zysk nominalny. Cieszę się, że zdążyłem dopłacić tu już tyle pieniędzy, bo myślałem, że rynek już mi tak całkiem ucieknie. Jeżeli chodzi do zakupy, to w tym odcinku do portfela dopłaciłem 6000 zł, za które kupiłem pakiety spółek, które już w portfelu się znajdowały. Udało mi się po okazyjnej cenie kupić 20 akcji Dom Development, średnio w okolicach 145 zł, a zaraz potem wzrosły na ponad 160. Oprócz tego 92 akcje Elektrotimu i 55 akcji spółki Wittchen. Generalnie nie możecie tego traktować jako jakichś pewniaków inwestycyjnych, bo ja trochę losowo kupuję spółki, które uważam za niezłe i robię to w taki sposób, żeby ostatecznie mój portfel był zdywersyfikowany pomiędzy wiele takich w miarę solidnych podmiotów. Często kupuję w momentach, kiedy kurs takiej spółki spadnie o kilka lub kilkanaście procent i tak było chociażby z Dom Development i Witchenem. Generalne założenie pozostaje niezmienne, czyli kupuję raczej mniejsze spółki dywidendowe, które według mnie mają szansę rozwijać się przez najbliższe lata i wypłacać rosnące dywidendy.
Tych największych spółek na razie unikam, bo mam na nie dużą ekspozycję w prywatnym portfelu i chcę jak najszybciej zbudować pozycję na tych mniejszych, żeby w razie zakładanej przeze mnie hossy nie stracić jakiejś życiowej okazji. Jeżeli ta hossa nie będzie kontynuowana, to też spoko, dalej będę kupował i zgarniał dywidendy. Tym razem nie dokupowałem amerykańskich obligacji w postaci ETF-u DTLA, ale cały czas jest to moja największa pozycja w portfelu, zajmująca aż 20%. To jest tak naprawdę gotówka trzymana w instrumencie, który według mnie kiedyś tam sobie wzrośnie i tę gotówkę będę chciał w przyszłości wykorzystać do zakupu amerykańskich akcji lub ETF-ów na akcje amerykańskie i zrobię to w momencie, kiedy uznam, że jest na to dobra okazja i że moja wiedza o tym rynku jest na odpowiednim poziomie. Druga największa pozycja to Dom Development i wynosi 11%, później jest Wittchen 8,7%. I tym samym Pepco spadło już na czwarte miejsce, do czego szczerze mówiąc dążyłem, żeby właśnie ewentualne spadki na tej spółce już aż tak nie zaburzały wyników tego portfela. Generalnie w tym momencie ze wszystkimi posiadanymi spółkami czuję się bardzo dobrze i uważam, że w sprzyjających warunkach wszystkie mają potencjał do wzrostu, a już i tak przecież w tym momencie mamy całkiem spory zysk w postaci tych 6000 złotych. Z pozostałych statystyk największy zysk procentowy i nominalny dalej generuje spółka ABPL i jest to procentowo aż 66%. Najgorsza pozycja to oczywiście Pepco, minus 18,5%, co i tak wygląda już całkiem ok, biorąc pod uwagę to, że jakiś czas temu było to minus 50%. Z tą spółką będę bardzo cierpliwie czekał, ale na razie nie mam zamiaru zwiększać tej pozycji, bo moi uczniowie na lekcjach ukulele śmieją się ze mnie, że wtopiłem na Pepco. Myślę, że to całkiem racjonalny argument. Do tej pory do portfela wpłaciłem 84 tysiące złotych, a jego wartość wynosi ponad 90 tysięcy. W ogóle serio, jak zakładałem ten portfel, to myślałem, że będę miesięcznie mógł wpłacać może maksymalnie 4 czy 5 tysięcy, a wszystko potoczyło się tak dobrze, że jestem w stanie inwestować nawet dwa razy więcej. Jeżeli chodzi o benchmarki, to Nasdaq pozostaje bardzo silny, na razie niestety nie dając szans na dogonienie go. Z tym indeksem przegrywam aż o 5,8 punkta procentowego, za to mój portfel publiczny pozostaje ponad SP500 o niecałe 2 punkty procentowe, co serio uważam za sukces, biorąc pod uwagę to, że już od początku musiałem odrabiać straty, które przyniosła ta cała sytuacja z Pepco. Tak jak wspomniałem, teraz już z dużym spokojem patrzę na ten rok, bo wydaje mi się, że mam naprawdę dobre pozycje, kupowane regularnie w akceptowalnych cenach, no i są to spółki, których wyniki faktycznie powinny wzrosnąć w scenariuszu mocnego odbicia gospodarczego w Polsce, które prawdopodobnie w tym roku nastąpi i zacznie być coraz bardziej widoczne w różnych danych rynkowych. W tym odcinku to już wszystko. Dajcie proszę znać, jeżeli słuchaliście do końca, a może chcecie pochwalić się, co obecnie kupujecie, albo zadać jakieś pytanie? W miarę możliwości odpowiadam na wszystkie, na które mogę odpowiadać.
W razie gdybym nie odpisał, to próbujcie jeszcze raz, bo czasami mi się gdzieś tam to wszystko gubi. Mam nadzieję, że przyjemnie się tego słuchało i że jesteście gotowi na cały rok edukacji giełdowej i finansowej, bo gdybym mógł, to bym całymi dniami siedział i robił te odcinki, tyle mam rzeczy do przekazania. Jak zwykle na koniec życzę udanych inwestycji i do usłyszenia już niebawem.